Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was przepis na bardzo smaczną domową pizzę w trzech wersjach smakowych: pepperoni, typu hawajska i moja ulubiona carbonara, a do tego jeszcze sosy pomidorowy i czosnkowy. Ciasto na pizzę jest genialnie proste, jest cieniutkie, jest delikatne, jest chrupiące, ale też nie za cienkie. Nie ma w nim jakiegoś takiego nieprzyjemnego posmaku ani zapachu drożdży i wszystko łatwo, prosto, szybko się robi. Zrobiłam dzisiaj aż trzy wersje smakowe, bo każdy w domu lubi coś innego. Chciałam wszystkim dogodzić i chciałam też pokazać Wam moje ulubione smaki. Mam nadzieję, że coś z tego wybierzecie i coś Wam na pewno posmakuje. Pizza wychodzi rewelacyjna, więc zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku i do subskrypcji mojego kanału. W opisie pod filmikiem podaję wszystkie składniki oraz proporcje na trzy duże pizze, takie rozmiary między trzydzieści dwa a trzydzieści pięć centymetrów. Jeżeli chcecie zrobić tylko jedną pizzę, to jest to łatwo przeliczyć, będzie Wam potrzebna tylko jedna trzecia ilości składników. Jeżeli chcecie zrobić taką pizzę kwadratową na dużą blachę z piekarnika, to będą Wam potrzebne ilości produktów takie jak na dwie duże pizze. Ale polecam zrobić wszystkie trzy wersje, więc zaczynamy gotować.
Najpierw przesiewam mąkę. Mąka musi być koniecznie typ zero zero, mąka na pizzę włoską. Dodaję do przesianej mąki sól, cukier i suche drożdże. I wszystko ładnie mieszam. Koniecznie pamiętajcie, żeby mąkę użyć typ zero zero. Jeżeli użyjemy innej mąki, to mogą nam się zmienić proporcje i może wszystko to się nie udać. Do suchych składników dodaję wodę. Woda musi być nie gorąca, nie zimna, a delikatnie ciepła. Mieszam wszystko razem w misce łyżką, a jak już się nie da mieszać w misce, już się robi niewygodnie, to przekładam wszystko na blat i zaczynam ciasto ugniatać. Ugniatam intensywnie dwoma rękami przez pięć minut. A jeżeli macie robot z hakiem, to nie musicie wyrabiać ciasto rękami, można to wszystko zrobić za pomocą robota i będzie to trwało nie pięć minut, a dwie. Ja wyrabiałam ciasto rękami, żeby każdy mógł zrobić pizzę z tego przepisu. I zobaczcie, takie piękne ciasto, taka kula mi się udała, ciasto w ogóle się nie klei, bardzo jest takie elastyczne i przyjemne do trzymania w ręku. I właśnie w tym momencie, kiedy ciasto już jest wyrobione, dodaję oliwę z oliwek. Wlewam po prostu tą oliwę na ciasto, w środek ciasta, na blat i zaczynam wyrabiać ciasto tak, żeby cała ta oliwa z oliwek się wchłonęła w ciasto. Ciasto wyrabiam równo pięć minut, może być troszeczkę dłużej, zależy jak intensywnie wyrabiacie ciasto. Powiem szczerze, że przez pierwszą minutę wydaje się, że nic się nie uda, jest ciężko, ale uwierzcie mi, po pięciu minutach będzie ok, ciasto będzie bardzo ładne, nie będzie się kleiło do rąk i będzie bardzo smaczne. To jest mój ulubiony przepis na pizzę. Proporcje oraz składniki są w opisie filmu i bardzo ważne właśnie użyć takich proporcji, żeby wszystko się udało.
Ciasto przekładam do miski, nakrywam folią spożywczą i zostawiam na półtorej godziny, żeby wyrosło. Może być troszeczkę krócej, jeżeli w pomieszczeniu jest bardzo ciepło, ale nie dłużej, żeby nie było czuć smaku i zapachu drożdży. I póki ciasto rośnie, zajmę się sosem czosnkowym i pomidorowym. Zacznę od pomidorowego. Na patelni mam oliwę z oliwek, patelnię mam rozgrzaną i wyciskam na patelnię czosnek. Czosnek mieszam i troszeczkę podsmażam krótko do złocistego koloru. Do czosnku dodaję passatę, taką klasyczną, bez żadnych dodatków, dobrej jakości. Mieszam passatę z czosnkiem i teraz dodaję sól, cukier i zioła. Z ziół mam oregano i bazylię. Wszystko przemieszam, nakrywam pokrywką i na najmniejszym ogniu gotuję sos przez około piętnaście minut, co jakiś czas mieszając. W trakcie przestawiłam patelnię na najmniejszy palnik, bo za bardzo się sos gotował. Po piętnastu minutach sos zrobi się gęstszy, nie będzie aż tak bardzo gęsty, to zależy od pasaty, której użyjecie, ale powinien być troszeczkę gęstszy. Tym sosem będę smarować ciasto do pizzy i można go podawać już do gotowej pizzy. Moim zdaniem nie ma też pizzy bez sosu czosnkowego, szczególnie do carbonary on pasuje. To jest bardzo prosty przepis, tylko jogurt, majonez, czosnek, sól i pieprz. Jogurt i majonez trzeba dobrze wymieszać, żeby nie było grudek. Do tego wyciskam czosnek. Ja miałam pięć ząbków czosnku, ale to są dość małe ząbki czosnku. Trzy takie większe ząbki czosnku wystarczą, ale to też zależy, jak bardzo jesteście czosnkowi, więc spróbujcie na smak i zróbcie tak, jak Wam najbardziej smakuje. Doprawiłam sos solą, czarnym mielonym pieprzem i gotowe. Ciasto już ładnie wyrosło, zdejmuję folię spożywczą i wyjmuję ciasto z miski. Ciasto będzie ładnie się odklejało od ścianek miski, delikatnymi, powolnymi ruchami wyciągam go i przekładam na blat. Blat posypuję mąką i wyrabiam ciasto bardzo krótko, około minutki wystarczy. Ciasto dzielę na trzy części, bo będę robiła trzy pizze. Jedną część zostawiam, a dwie wkładam do miski i nakrywam ściereczką i odstawiam. Ciasto na pizzę wałkuję tak, żeby zrobić duże koło, takie jak rozmiar blachy na pizzę. Żeby zrobić koło, a nie jakiś inny kształt, często przewracam ten kawałek ciasta, czyli robię kilka ruchów wałkiem i przewracam, tak jak na filmie. Formę delikatnie przysypuję mąką i przekładam na formę ciasto. Delikatnie dociskam po bokach, żeby uformować takie ładne brzegi, ale nie za bardzo dociskam wszędzie, bo pamiętajcie, że forma jest z dziurkami, żeby ciasto nie wyszło na dolną stronę. Na ciasto wykładam trzy łyżki sosu pomidorowego, tego co robiliśmy przed chwilą, I rozsmarowuję sos wszędzie równomiernie. Teraz wykładam na pizzę starty ser mozzarella. Kupiłam taki ser mozzarella w kawałku specjalny do pizzy i starłam go na grubych oczkach. Na ser wykładam filet z kurczaka. Filet z kurczaka ugotowałam w lekko posolonej wodzie, wystudziłam i pokroiłam na małe kawałki. Moja siostra bardzo lubi pizzę z kurczakiem, ananasem i kukurydzą, dlatego właśnie tak zrobiłam, ale hawajska jest generalnie też bardzo dobra z samą szynką i ananasem. Pizzę pieczemy przy temperaturze dwieście czterdzieści do dwieście pięćdziesiąt stopni przez około osiem do dziesięć minut, zależy od piekarnika, z funkcją góra-dół, koniecznie na najniższym poziomie piekarnika. Pizza się udała, jest przepyszna, pachnąca, jeszcze do tego sosik i będzie szał. A następna pizza to pizza pepperoni. To jest bardzo prosta pizza, to jest mało składników, ale pizza jest bardzo pyszna na delikatnym, cieniutkim, lekko chrupiącym cieście. Ciasto rozwałkowałam i przełożyłam na formę tak samo identycznie jak w poprzedniej pizzy. Też tutaj używam sosu pomidorowego, trzy łyżki rozprowadzam równomiernie na cieście i posypuję startym na grubych oczkach serem mozzarella do pizzy. Wykładam na ser cienko pokrojone pepperoni i małe kawałki pomidorków. Ewentualnie można zrobić tą pizzę też z czarnymi oliwkami albo z samym pepperoni. I pizza już się piecze i pachnie u mnie w całym domu pizzą. Pizzę pieczę tak samo jak poprzednią na najniższym poziomie piekarnika, góra-dół. Ja piekłam pizzę dwieście czterdzieści stopni, bo wiem, że mój piekarnik delikatnie przegrzewa i piekłam ją dziesięć minut. Ale Wy swój piekarnik znacie najlepiej, więc musicie tą temperaturę troszeczkę potestować. Będzie to na pewno między dwieście trzydzieści a dwieście pięćdziesiąt stopni. Teraz biorę się za trzecią pizzę, za carbonarę. Niedawno odkryłam dla siebie ten smak i ta pizza teraz jest moja ulubiona. Tutaj nie ma za dużo składników. Boczek, cebula, sery, jajko, śmietanka, zioła i czosnek. Ciasto na pizzę rozwałkowałam i przełożyłam na formę, tak jak pokazywałam w przypadku pizzy pierwszej hawajskiej. Pizzę nie smaruję sosem pomidorowym, tak jak ostatnio robiłam, a smaruję oliwą z oliwek. Teraz wykładam ser mozzarella do pizzy starty na grubych oczkach i jeszcze jeden ser mozzarella w kulce. A na ser wykładam boczek wędzony, pokroiłam go w takie paski. Tak naprawdę nie idzie tego boczku za dużo, mi poszło około pięciu plastrów. Zwykłą białą cebulę pokroiłam w takie piórka i wykładam na pizzę. Piekarnik w tym momencie już mam rozgrzany, w moim przypadku dwieście czterdzieści stopni, góra-dół, najniższy poziom piekarnika, dziesięć minut. A póki pizza się piecze, mamy dziewięć minut, żeby tutaj połączyć jajko, śmietankę, sól, pieprz i zioła, oregano i bazylię. I wyciskam jeszcze czosnek, wszystko razem mieszam.
Kiedy pizza już jest prawie gotowa, została jej dosłownie minutka, żeby się upiec do końca. Wtedy otwieram piekarnik i wylewam na pizzę tą naszą mieszankę, co zrobiliśmy, jajko ze śmietanką i z przyprawami. I teraz zostawiam pizzę jeszcze na dwie minuty w piekarniku włączonym na maksa, żeby pizza się dopiekła. I przepyszna carbonara, pachnąca, smaczna, idealna jest gotowa. Mniam! Do pizzy carbonary najlepiej smakuje moim zdaniem sos czosnkowy.
Kochani, pizza już jest gotowa, pizza mi się udała i wszystkie te trzy smaki bardzo mi smakują. Oczywiście możecie dodawać swoje składniki, możecie robić, kombinować swoje smaki. Najważniejsze to jest nie przesadzić z ilością składników. Bardzo też polecam do pizzy sosy pomidorowy, czosnkowy. To jest taki prosty w przygotowaniu, ale bardzo pyszny dodatek. Powiem szczerze, że na następny nawet dzień ta pizza odgrzana w mikrofali też jest bardzo pyszna, więc polecam. Mam nadzieję, że narobiłam Wam smaku i też przygotujecie. Koniecznie mi dajcie znać w komentarzach, jak Wam smakowało, jak Wam się udało, a ja będę wdzięczna za polubienie tego filmiku, za subskrypcję mojego kanału. Życzę wszystkim smacznego i do zobaczenia. Pa!